Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dziś szczególnie witam wszystkich, którzy deklarują przynależność do znaku ryb. Przedstawię dzisiaj horoskop na najbliższy rok, 2019, właśnie dla znaku zodiaku ryby. Żeby nie przedłużając, przejdę do czytania. Jako pierwszą wyciągnę kartę, taki sygnifikator dla ryb na ten rok. Energia tła, jest to karta Cesarz. Karta ta mówi o dobrej stabilności, swoistej władzy, dobremu, szanowanemu autorytetowi, ale też i o ochronie i dobrym zarządzaniu. Ryby będą w energii takiej poukładanej, bardzo twórczej i kreatywnej. Karta też niesie jakby pewne ostrzeżenia, a jest to jakby, żeby nie stać się tyranem w tym wszystkim. Władza i wiedza i autorytet powinna być wyważona. Należy z niej korzystać, ale nie w sposób taki inwazyjny, czyli nie stać się tyranem bezwzględnym. Po prostu trzeba trzymać pewne rzeczy w dobrej proporcji. Sprawdźmy teraz, co powiedzą karty na temat zdrowia ryb na obecny rok 2019. Mam nadzieję, że widać karty. Według mnie w tym roku ryby przede wszystkim powinny zwrócić większą uwagę na problemy z takimi podwójnymi organami, to znaczy przede wszystkim problemy z górnymi drogami oddechowymi, dbać o płuca, tu chodzi o infekcje, zatoki, błony śluzowe, dbać o dietę, która wspomaga po prostu czynności zarówno żołądka, błony śluzowej. Zadbać o naszą przemianę materii, czyli jakby dobre rozważenie pomiędzy dietą a odpowiednią koncentracją taką fizyczną, czyli wszelkie sporty, które możemy uprawiać, które przyczynią się do naszego ogólnego zdrowia. Zwróciłbym też uwagę na postrzeganie, czyli na tak zwane zdrowie psychiczne i emocjonalne. To znaczy, żeby wyważać. Ryby w ogóle są znakiem dosyć takim sensytywnym, bardzo mocno reagującym na wszelkiego rodzaju bodźce. Stąd też i ich taka czasami nadwrażliwość. Na to zwróciłbym uwagę. Zobaczmy teraz, co powiedzą karty w sferze uczuciowej. Wow, pięknie się zaczyna. Dobrze, karta Świat. Według mnie w tym roku ryby będą w takim centrum uwagi. Jakby ich wewnętrzne piękno, ambicje, intelekt, ich sposób postrzegania świata uczyni z nich takie klejnoty w koronie. Widzę dużą emocjonalność, uczuciowość. Jednak zwróciłbym uwagę na odpowiednie lokowanie uczuć. Ryby powinny pamiętać, że dla jakby ogólnego dobra, będąc w związku lub tworząc ten związek, trzeba dobrze oszacowywać to, ile dajemy. Fajnie by było, żeby też i zadbać o siebie. Oczywiście nie zawsze to idzie w parze. Niemniej jednak czasami ryby obdarowują kogoś tak dużą empatią, tak dużym uczuciem, że nie zauważają lub nie dopuszczają do siebie uczucia innych. To tak troszkę dziwnie brzmi, ale emocjonalność ryb bywa tak intensywna, tak przekładająca się na obdarowywanie, że w dziwny sposób nie zauważają, nie mówię nie doceniają, ale nie zauważają uczuć, miłości, która do nich dociera i być może tutaj mogą czuć pewną utratę, brak jakby tej uczuciowości. Niemniej jednak w kwestii uczuć obecny rok dla ryb będzie bardzo owocny.
Mogą zawojować świat. Sprawdźmy teraz kwestię finansów, zawodu, ogólnie pracy. Znowu bardzo silna, dobra energia, energia słońca, męska, energia działania. Zawodowo i finansowo rok będzie w dobrym oszacowaniu, w takim odpowiednim też wyważeniu, dzięki wrodzonym talentom, ich ambicji, aspiracji, wysokim kwalifikacjom nierzadko i umiejętnościom, łatwością adaptacji w danej przestrzeni, w danej kwestii zawodowej, lotności zdobywania informacji, wiedzy, uczenia się, będą osiągać duże sukcesy. Niejednokrotnie jest to związane z awansami, z polepszeniem warunków zawodowych, ze zmianą pracy na wyższe stanowisko. Jedyną taką przestrogą jest, aby dobrze wyważyć czas i umiejętności, ale też i te ambicje, aby nie spowodowały takiego przeciążenia, przeładowania, żebyśmy nie za dużo dali z siebie, ale w takim negatywnym tego słowa znaczeniu. Uważać na po prostu przepracowania, jakby przewartościowania swojej wiedzy, umiejętności na to, co możemy zrobić. Dobrze, a zobaczmy, co podpowiedzą nam i jak opiekować się nami będą w tym roku energie kamieni. Mam nadzieję, że widać. Kamień chryzokola. Chryzokola jest to minerał, który bardzo dobrze wspomaga pracę jelit, wspomaga działanie dróg żółciowych. Jest bardzo korzystny ten minerał w leczeniu wszelkich dolegliwości hormonalnych, szczególnie jeżeli mówimy o tarczycy.
Poprawia gospodarkę taką i wodną, i lipidową, ale też jest bardzo korzystny i pomocny przy wszelkich rodzajach bólów, a szczególnie jeśli mówimy o bólach menstruacyjnych. Dość dobrze koi i używa się go również w momencie bólów porodowych. Tonizuje, potrafi naprawdę dobrze wpłynąć i zniwelować ostre bóle, które mogą się oczywiście w tym momencie pojawić. Dobrze, zobaczmy jeszcze, zaproponuję Wam wylosowanie runy. Będzie to runa opiekuńcza na ten miesiąc dla ryb. Pierścienie. Bardzo korzystna w układzie zarówno i finansowym, jak i uczuciowym, zdrowotnym oczywiście również runa dla ryb. Runa ta mówi o umocnieniu, o wzmocnieniu, o dobrej energetyce więzów zarówno małżeńskich, partnerskich, ale też i takich relacjach zawodowych. Wpływa bardzo dobrze również na wszystkie umowy, daje nam taką jasność, klarowność umysłu, jeżeli mówimy o umowach zarówno zawodowych, jak i partnerskich, ale też i kreuje twórczość. Bardzo dobrze koreluje, wspiera wszelkie działania również artystyczne na takim ogólnym polu twórczym. No, bardzo potrzebna, bardzo pomocna jest na przykład artystom, którzy no, cały czas jakby są w pędzie tworzenia. Zaproponuję Wam jeszcze energię żywiołów. Zobaczmy, jaki żywioł będzie nam przydatny, jaki nas może wspierać w naszym działaniu. Jest to żywioł powietrza. Bardzo adekwatny tak naprawdę. Daje nam lotność umysłu, zwiewność myśli, intelekt, jak najbardziej, jeśli mówimy o rozkładzie dla ryb, i wskazany, i bardzo korelujący z tym znakiem. Pomocnym kolorem będzie kolor żółty, czyli Wszelkiego rodzaju wstążeczki, jakieś niteczki, coś żółtego jest jak najbardziej wskazane na ten miesiąc dla ryb. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie tego horoskopu i życzę Wam, ryby, spełnienia, radości, zadowolenia, sukcesów zarówno zawodowych, jak i osobistych. No i szczęścia na cały 2019 rok, w dobrym zdrowiu. Wszystkiego dobrego. Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrybowania, do lajkowania. Będzie mi bardzo miło, dzięki temu też i ja w jakiś stopniu się rozwijam. Jest też to dla mnie pomocne do nakręcania mnie do dalszych działań. Za wszystkie wypowiedzi, za wszystkie słowa bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie.